Nie, nie, Nie.
Jasne.
Ciekawe co teraz.
Ale dziwnie, co tutaj robią wszyscy razem?
Nie wiem, wydarzyło się coś?
Ostatnie, czego nam trzeba, to jakieś złe wieści.
Tak.
Nie, co wy, to raczej nie będzie nic złego. Zaraz się okaże.
Chodźmy.
Sam nie wiem.
Co tam słychać? Dlaczego wszyscy się tu zebrali?
Ambar chce z nami pogadać.
O nie, i co tym razem chce nam oznajmić?
Nie wiem.
Zobaczymy. Nie chciała nam zdradzić, o co jej chodzi, więc zaraz się okaże.
Ale co to za tajemnica?
Znając Ambar, to na pewno nie będzie nic dobrego.
A jak chce nas zwolnić?
Nie, nie sądzę, Pedro. W życiu. Nie wydaje mi się, żeby Ambar to zrobiła.
Jedyne, co wiadomo na pewno, to że chce powiedzieć coś, co nie dotyczy tylko pracowników.
Cześć!
O co chodzi?
To przyjęcie niespodzianka? Znów ktoś wyjeżdża?
Ambar, co takiego chcesz powiedzieć?
Mam pewną ważną wiadomość, która dotyczy każdego z was. Bardzo długo myślałam o wizerunku Rollera i podjęłam już decyzję. Możliwe, że wiele z was nie zgodzi się z tym, co powiem, albo komuś się to nie spodoba, ale chcę, żebyście wiedzieli, że w ogóle mnie to nie obchodzi, dlatego nic nie sprawi, że zmienię zdanie, więc odpuśćcie sobie lepiej komentarze i skargi. Dlatego jeśli komuś się coś nie spodoba, może po prostu wyjść.
Dobra, dosyć tej aury tajemniczości. Mów w końcu, o co chodzi i już.
Tak, więc koniec owijania w bawełnę.
Idealnie.
Wszyscy gotowi? Słuchajcie, oficjalnie ogłaszam wam wszystkim, że chcę zorganizować tu nową edycję Open Music. Będzie się nazywała Flash Open i odbędzie się jutro. Mam pomysł na wspólny występ drużyny Rollera i zawodników Red Sharks, żeby znów współpracować.
Co? Mówisz serio?
Chwila, zaczekaj, czy ja dobrze rozumiem, że mamy razem zaśpiewać na scenie? O to chodzi?
Skoro Gary odszedł, proponuję, żebyśmy zaczęli od zera. I żeby nie było między nami wrogości. To nie jest w porządku.
A więc to wspólny występ?
Zwariowała?
Dobra, chwila, cisza! Dzięki. Będą dwie grupy, dziewczyny i chłopaki. A więc tyle. Powodzenia, macie dzień na trening i zobaczymy, co wymyślicie.
Słuchajcie, to będzie jakaś katastrofa. Hej, a ja nie widzę nic w tym złego. Według mnie to jest świetny pomysł, bo w końcu pozwoli nam się znów zjednoczyć.
Dobra, chwila. Będziemy musiały śpiewać.
Razem z Ambar i Emilią? To chyba żart.
Nie,
Ale przynajmniej ciągle będziemy razem, tak?
Jasne, razem z duetem z piekła rodem.
To niemożliwe.
Nie no, powiem wam, że w życiu czegoś się takiego nie spodziewałem.
Musimy śpiewać z tymi marudami?
Super! Życzę powodzenia na próbach. Na razie.
Ambar, chwileczkę. Czy jest jakaś możliwość, żeby Emma zaśpiewała na Openie razem z wami? Wiesz,
Nie ma powodu, żeby nie mogła z nami śpiewać, więc...
Fajnie, dzięki. Zaraz jej powiem i...
Dobra, lecę.
Ambar, tobie kompletnie odbiło? To najgorszy pomysł, na jaki mogłaś w życiu wpaść. Przecież niczego nam to nie da.
Tak się składa, że da i to bardzo dużo.
To dla Simona, prawda?
Aj, nie, Emilia, błagam cię. Jak mogłaś pomyśleć, że robię to dla chłopaka? Musimy teraz działać z głową. Trzeba poprawić nasz wizerunek w rollerze, rozumiecie? A według mnie Open to najlepsza możliwość.
Jeśli myślisz, że zaśpiewam z tą bandą nieudaczników, to się bardzo mylisz. Ja się w życiu z nimi nie dogadam.
Ambar, już wiem. Mam pomysł. Najlepiej, jeśli wystąpimy my we czwórkę przeciwko rollerowi.
Nie, widzę, że zupełnie nie załapaliście, o co tu chodzi. To właśnie przez takie wasze podejście wszyscy mają o nas takie złe zdanie. Więc radzę wam zamiast narzekać i krytykować, wykorzystajcie czas na dogadanie się z nimi.
Nie, Ambar, ale ja...
Nie ma żadnego ale jak! Teraz to ja jestem kierowniczką. Czy wam się to podoba, czy nie? Wszystko jedno.
Mam jej dosyć.